Dzień dobry Państwu, witam 30 października 2021 roku. Proszę Państwa, dzisiaj miałem okazję posłuchać jakiś fragment premiery książki pana Rafała Ziemkiewicza Strollowana rewolucja. Miał tam na tym spotkaniu jakieś dwie osoby, z którymi rozmawiał na różne tematy, tudzież tematy dotyczące jego książki. Proszę Państwa, no, rzeczywiście ta rozmowa była dosyć ciekawa. Kwestia jest tego, że w jednym takim fragmencie początkowym nie zgadzam się z panem Ziemkiewiczem, nie zgadzam się z tymi panami, którzy tak omawiają temat o Polsce, o potencjale Polski, o tym, że Polska, tak powiem, otwierając się w taki czy inny sposób, była atrakcyjna dla innych narodów, dla innych kultur, innych historii, o świetności państwa polskiego. Poniekąd w jakimś sensie jest to prawda. Chciałbym Państwu powiedzieć swoje zdanie na swój sposób. Uważam, że znaczy może tak nawiążę do współczesnych czasów, ale te współczesne czasy są dokładnym powieleniem historii, bo jednak jakby nie było, okazuje się, że Polacy niezależnie od tego, że znają tę formułę, że historia lubi się powtarzać, żeby z historii coś się uczyć, to jednak jakby nie było, zauważyłem, że Polacy ani tej historii za bardzo nie znają, a nawet jeśli znają, to powtarzają a jak powtarzają, to powtarzają w ten sam sposób, jak to zostało zrobione poprzednio, bez uczenia się. Po prostu nauka z historii jest sprawą istotną. Do czego zmierzam? Proszę Państwa, może wejdę po prostu na ten obecny grunt Polski, na tę sytuację, jaka obecnie ma miejsce, albo przynajmniej na tę sytuację, jaka ma miejsce powiedzmy od 6 lat, bo chcę Państwu powiedzieć swoje zdanie, które będzie dotyczyło zmarnowanych przynajmniej tych ostatnich 6 lat przez tak zwaną prawicę, czyli tam Prawo i Sprawiedliwość i ich rządy. Chciałbym tutaj skupić się, proszę Państwa, na dwóch postaciach, na panu Glińskim i panu Gowinie. Ministerstwa, które były najbardziej istotne, znaczy każde są istotne w jakiś sposób, tam, czy to jest Ministerstwo Spraw Narodowych, czy Ministerstwo Obrony Narodowej, czy jakieś inne historie są istotne, ale na długą metę jest bardzo istotne Ministerstwo Kultury, Ministerstwo Nauki, I tutaj te ministerstwa były właśnie w zasięgu, były w gestii Gowina i Glińskiego. No, ja po prostu mówię Gowina, Glińskiego, bo nie lubię używać słowa pan w stosunku do ludzi, którzy nie zasługują, powiedzmy, na takie miano. I dlatego to, jeżeli mówię o pewnych politykach takich czy innych, to nie używając tego słowa pan, to jest taka z mojej strony lekka pogarda. Proszę Państwa, mówię to o tym, że żeby Państwu powiedzieć, że ta sytuacja, powiedzmy, tego jazgotu w tych mediach, jazgotu, powiedzmy, Targowicy, jazgotu Targowicy z, powiedzmy, z tą obecną partią rządzącą, z jej zwolennikami, ten jazgot, to, proszę Państwa, z czegoś wynika. A wynika, że tak powiem, z bałaganu moralnego, bałaganu kulturalnego, jaki ma miejsce w Polsce. Jednak po okresie, powiedzmy, takiego twardego komunizmu nastała taka odwilż i mamy taki bardziej socjalizm, taki, powiedzmy, trochę w lekko kapitalistycznym wydaniu. I po tym okresie komunizmu w Polsce, jak chodzi o szkolnictwo, jak chodzi o kulturę, sztukę, takie inne historie, jednak zasiedli ludzie, którzy pochodzili albo w linii prostej z chamów, albo w bardzo prostej linii z chamów. Jeszcze powiedzmy w latach 60. może Państwo widzieli jakieś kabarety, jakieś dziewońskie, jakieś inne historie, jakieś fogi. Była jeszcze, tak powiem, resztki polskiej kultury, resztki polskiej takiej inteligencji. I później ci ludzie takiej względnej kultury, względnego takiego obycia odchodzili na bok, a w ich miejsce wchodziło takie środowisko chamów po prostu, bo to kiedyś byli panowie i wchodziło tu chamów. I te chamy w jakiś sposób, no może na kulturze to się za bardzo nie dorobili, ale na kolaborowaniu, powiedzmy, już się niektórzy z nich, że tak powiem, dźwignęli finansowo. I kwestia jest tego, że obszar kultury, obszar moralności, obszar szkolnictwa zajęli po prostu chamy i spowodowali to, że te środowiska, te miejsca zostały, że tak powiem, zubożone w sensie materialnym, znaczy w sensie no, materialnym, jako jeżeli można mówić o sensie materialnym, jak chodzi o dobra moralne, dobra kultury, nauki. Także tutaj była poniesiona to była ogromna strata dla państwa polskiego i te od czasu, powiedzmy, tego tak zwanej wolności od 1989 roku, takiej większej reformy, nikt się tym nie zajął, bo po prostu te chamy byli u władzy. Miałem nadzieję, że Prawo i Sprawiedliwość spowoduje to, że nastąpi w Polsce odrodzenie kultury, odrodzenie nauki, odrodzenie, powiedzmy, moralności, odrodzenie, powiedzmy, że Polacy wespną się na następny szczebel kultury. Ale się okazało, że nic takiego nie miało miejsca, a osoby, które zostały do tego powołane przez prezesa Kaczyńskiego, czyli Gowin i Gliński, nic w tym temacie nie zrobili. To były osoby, które, że tak powiem, i do tej pory są, przynajmniej jak chodzi o jedną osobę, którzy, że tak powiem, próbują się układać z chamami i po prostu futrując ich pieniędzmi, po prostu jak chodzi o, powiedzmy, antypolskie filmy, czy jakieś wystawiane sztuki, które tam emanują, powiedzmy, taką bardziej pornografią, takim dziadostwem, schamieniem, czy też szkoły, w których były, tak powiem, jak chodzi o naukę, to tam były wplatane elementy tej rewolucji neomarksistowskiej. Także, że tutaj, proszę Państwa, to przez te dwie osoby Polska na tym ogromnie straciła. I ja mówię, powiedzmy, o tych ostatnich 6 latach, chociaż należałoby popatrzeć na dłuższy okres czasu, ale to, że Polacy zmarnowali ten czas, że państwo polskie zmarnowało ten czas, to spowodowało właśnie takie bagno w sferze kultury, w sferze moralności i innych historiach. I proszę Państwa, muszą Państwo zauważyć, że państwo jest silne wtedy, jeśli państwo, że tak powiem, jeżeli te władze tego państwa, powiedzmy, no ja jestem bliżej władz tak zwanych prawicowych, jeżeli to państwo ustala jasne reguły gry, tak jak powiedzmy chodzi o podatki, firmy, które tu przychodzą, po prostu inwestują, tu robią jakieś interesy, tak samo jak chodzi o kulturę, o państwo jako takie, jak chodzi o to, jaki kształt jest tego państwa, jakie jest sumienie tego państwa. Tak jak Państwo zauważyli, Izrael ogłosił się państwem żydowskim, tak Polska powinna ogłosić się państwem katolickim. I dopiero na tej bazie budować pewne inne historie, ale to byłby jakiś kręgosłup. Dlaczego państwem katolickim? Po prostu dlatego, że w okresie, kiedy Polacy byli katolikami, takimi szczerymi katolikami, Polska była, że tak powiem, najbogatszym, najbardziej emanującym kulturą i nie tylko kulturą, i bogactwem, wszelkim bogactwem państwem w Europie. Także jeśli byłyby realne, jasne, tak powiem, warunki gry, to nawet do państwa, które by powiedziało, że jest państwo katolickim, też by przyjeżdżali, proszę Państwa, ludzie z innych państw. Bo muszą Państwo zrozumieć, że jeżeli w takim państwie byłaby takie, powiedzmy, pewne jakieś reguły, państwo katolickie, czyli takie, które nie można obrażać wiary katolickiej, nie można obrażać wyznawców, w których mogą mieszkać mniejszości narodowe, ale podstawową wiarą jest wiara katolicka i wszelkie działanie przeciwko tej wierze wiązałoby się z karą, taką czy inną, ale w każdym razie, że byłoby to solidnie ukarane i wtedy ludzie by wiedzieli, co można mówić, a czego nie można mówić. Idąc w kierunku tak zwanej demokracji, a to demokracje to zwykle demokracji doszukują się mniejszości narodowe, bo oni w tej demokracji widzą swoją możliwość przejęcia władzy takiej duchowej nad danym państwem, a jak przejmą władzę duchową, władzę moralną nad jakimś państwem, to wprowadzenie tych swoich reguł gry, które Państwo widzą obecnie w Polsce. Także, że tutaj, jeśli to byłoby postanowione, ludzie by wiedzieli, co jest zabronione, to potencjalni ludzie, którzy by chcieli tu przyjechać, by wiedzieli, powiedzmy, że co im wolno, a czego nie wolno. Także to jest taka sprawa dosyć oczywista. Dam Państwu taki amerykański przykład i europejski przykład, jeśli znajdę trochę czasu. Amerykański przykład jest taki, że w Stanach Zjednoczonych jest tam ileś tych stanów, 51 stanów, jest stan Teksas. Stan Teksas był stanem bardzo konserwatywnym, gdzie ludzie posiadają broń, gdzie ludzie, że tak powiem, są dumni z tego, że chodzą do kościoła, odmawiają różaniec. Jest to państwo, że tak powiem, Biblia i pistolet to jest, że tak powiem, to są dwa przedmioty, które są codziennego użytku w Teksasie. I proszę Państwa, muszę Państwu zauważyć, że przez ostatnie lata, może taki nawet, no nie wiem, czy 10 lat, czy więcej, bo już ja tam nie mieszkam w Stanach, nie jestem w stanie tego określić, do stanu Teksas, w którym były jasne, powiedzmy, reguły gry, gdzie ludzie, że tak powiem, kochali wolność, kochali Boga, kochali broń, zaczęli przyjeżdżać, proszę Państwa, ludzie z Kalifornii. Przyjeżdżać ludzie z Kalifornii, z New Jersey, z New York, z innych tych stanów, takich stanów typowo lewackich, w których to lewactwo doprowadziło do tego, że nawet ci lewacy, którzy nawet mają pieniądze, już nie są w stanie, tak powiem, mieszkać w tych stanach, bo zrobili tam totalny bałagan i w sensie wizerunkowym, czyli ulice pełne bezdomnych, dziadostwo, oszustwo, powiedzmy, szalenie drogie mieszkania, szalenie drogie nieruchomości, szalenie drogie takie czy inne sprawy i potężne regulacje, później jakieś napięcia społeczne. To doprowadziło lewactwo w tamtych stanach. I ludzie z tych stanów, proszę Państwa, uciekają do Teksasu, bo nie chcą tam u siebie mieszkać. Ale muszą Państwo zrozumieć, że ludzie pośrednio albo bezpośrednio przyczynili się do tego, w jakim sytuacji znalazły się New Jersey, New York, Kalifornia czy jakieś inne strony. Doprowadzili do totalnego szamba u siebie, żeby uciec do Teksasu i tam żyć, powiedzmy, według jakichś praw, który jest bardziej zorganizowany. Ale tutaj muszę Państwu, to jest w tej chwili najważniejszy moment. Ci ludzie, którzy przyjeżdżają do Teksasu, oni więcej czy mniej przywożą swoje lewackie ideologie, swój lewacki styl widzenia świata i oni zmieniają Teksas. Zmieniają Teksas na wzór Kalifornii, na wzór New Jersey, na wzór Nowego Jorku, powiedzmy. Także widzą Państwo, jak to wygląda, bo ci ludzie nawet czy świadomie, czy nieświadomie nie chcą mieszkać w Kalifornii, ale oni mają w sobie to Kalifornię, dlatego jest takie nawet, są takie, nie wiem, czy Państwo widzieli takie banners przed wjazdem do Teksasu, czy tego to jest taki bardziej a la mem, czy taki, wiesz, prześmiewczy, że don't California my Texas, czyli nie róbcie, nie kalifornijcie mojego Teksasu, czyli nie powodujcie, że Teksas stanie się następną Kalifornią. To jest istotne, dlatego mówię, że jeśli byłyby konkretne regulacje takie czy inne, ci ludzie byli w mniejszości, ale teraz się okazuje, że ci ludzie w tym Teksasie, powiedzmy, jest, tylu się ich najechało, że oni zaczynają wybierać demokratów, zaczynają znów wybierać lewactwo, które spowoduje wcześniej czy później, że Teksas może zmienić się w następną Kalifornię. Także Państwo widzą samonapędzające się metody, samonapędzające się historie, ale jeśli byłyby konkretne reguły, jasne i klarowne, co w takim stanie można, a czego nie można, jest to stan wolny, ale nie można, powiedzmy, walczyć z Panem Bogiem, nie można wprowadzać zboczeń do szkół, do jakiejś innej historii, wtedy by ludzie wiedzieli, że to jest karalne, że do tego stanu by przyjechali i albo się by w tym stanie poddali temu prawu, albo musieli iść do pierdla, płacić ogromne pieniądze, albo musieli z niego wyjechać. I to jest analogia do Polski. Proszę Państwa, bo jeszcze jakiś czas temu pamiętam, że jeździłem tam na Przesmyk Suwalski i tam przyjeżdżali Holendrzy do Polski. Holendrzy też zrobili taki gnój u siebie, taki lewacko, taki dewiancki, taki zboczeniowy. I po prostu nie to, że oni zrobili ten gnój, to Holandia stała się państwem bardzo, bardzo drogim do życia. I nagle, jak zobaczyli, że jest możliwość mieszkać w Polsce poza tymi dewiacjami, poza pewnymi historiami, to oni tam przyjeżdżali, kupowali dziesiątki hektarów ziemi, na których po prostu tam hodowali, powiedzmy, jakieś krowy, jakieś inne bydło. I oni, tak powiem, byli tam z zagranicy, a dla tych Polaków, dla tych ludzi ze wsi, to ktoś z zagranicy to zawsze było takie coś lepszego, także oni czuli się jeszcze dowartościowani, ekstra. Nie to, że przyjechali jako uchodźcy, czy powiedzmy, no bo uchodzili z tej Holandii, przyjechali jako uchodźcy, żeby tu zamieszkać, zobaczyli, że za grosze mogą kupić ziemię i inne historie i oni, że tak powiem, osiedli sobie tam. Ale to, że, proszę Państwa, oni osiedli, To jest jedna sprawa, ale zobaczyli, że Polska jest miękka, że jest to tak zwana demokracja, w której można to czy tamto. I stąd pojawiła się pedofilia wśród tych ludzi, którzy później się okazało, że jakieś dzieci gwałcili, jakieś inne sprawy. Ci Holendrzy, którzy przyjechali, oni, proszę Państwa, tego się nauczyli u siebie, niby oni już tego nie chcą, że już, może nie to, że nie chcą, ale w podświadomości żyje, jest ich ta kultura, czy brak kultury, brak moralności, który przywieźli ze sobą. I oni znów tą Polskę, ten region chcą robić na modłę holenderską. Jeżeli Państwo widzą tę analogię, to powiedzmy w sprawie Teksasu i tego, to widzą Państwo, na czym to polega. Wracając do Gowina i do Glińskiego, jeśli Polska naprawdę chce być państwem silnym, to przede wszystkim w sprawie kultury, w sprawie moralności, w sprawie nauki, tu powinien być jakiś reżim. To jest reżim, znaczy reżim, to nie żaden reżim, tylko jasne, klarowe reguły gry. Jest to państwo katolickie i obrażanie religii katolickiej poniesie taki sam skutek, jak powiedzmy, taki sam, większy skutek, jak obrażanie religii powiedzmy żydowskiej. Państwo pamiętają, że jakaś osoba psychicznie chora wybiła jakąś tam szybę w synagodze, została złapana ta osoba, rząd wysłał tam, przyjeżdżali wszyscy polscy biskupi, wszyscy dygnitarze, żeby przepraszać Żydów za to, że tam się to stało, że to tak coś nie powinno mieć miejsca i w ogóle. Ale osoba psychicznie chora, która nie kontrolowała swoich emocji, zrobiła to <clears throat> i wszyscy dygnitarze przyjechali po to, żeby przepraszać. Później jakiś znak w Oświęcimiu został tam, ten taki główny tam wjazdowy, został ukradziony. Momentalnie, że tak powiem, w ciągu kilku dni zostały te osoby znalezione, to odbudowane, przeproszone i tego. Widzą Państwo? Tak powinno się zachowywać państwo przede wszystkim w stosunku do katolików i religii katolickiej, chrześcijaństwa w Polsce. Że każda, powiedzmy, jakieś namalowanie, czy na kościele jakiegoś znaku, to jest po prostu od razu taką osobę się bierze, osoba poniesie ogromne konsekwencje za mowę nienawiści, za nienawiści do dobra, do kultury tego państwa, w którym żyje. Czy jest to osoba tutaj urodzona, że osoba jest przyjezdna, to nie ma znaczenia, ale takie konsekwencje, taka szybkość działania prokuratury, wszystkich służb powinny być w stosunku tych ludzi, którzy obrażają wiarę katolicką. To jest numer jeden. Wiarę oczywiście, zgadzam się, że powinna być szanowana i tam kultura, powiedzmy, tam i muzułmańska, i żydowska, i jakaś tam inna, ale musimy zwrócić uwagę, że Polska jest tak jak kraje Ameryki Południowej, jak Teksas, jest atrakcyjna dla ludzi z zewnątrz, czy to są mniejszości powiedzmy żydowskie, czy muzułmańskie, inne, pod tym kątem, że jest atrakcyjna Że znaczy robi się bardziej atrakcyjna pod tym kątem, że jest nijaka, że ona dba bardziej o tamte kultury niż swoją kulturę. Dlatego oni wtedy jadą bardziej do Polski jako państwa, które da się okupować, a nie w którym da się, powiedzmy, żyć jako, tak powiem, przylepiona mniejszość do pewnej większości, która wprowadza jasne i konkretne reguły. Także widzą Państwo, tu jest ten taki zasadniczy moment, powiedzmy, który został przespany w Polsce, że sprawy pryncypialne dla Polski, że na tych wartościach, powiedzmy, chrześcijańskich, co została Polska kiedyś zbudowana, była najsilniejszym państwem, żeby znów wprowadzić to jako, że tak powiem, drogowskaz, jako kręgosłup i dopiero na tym budować pewne takie czy inne historie. A to nie przejmujcie, proszę się nie przejmować. Do państw, powiedzmy, katolickich, gdzie jest, powiedzmy, taka ogromnej moralności, wszyscy się pchają. Ja byłem w Ameryce Południowej, w różnych państwach, tudzież w Panamie, tam przyjeżdżają wszyscy, tam powiedzmy, i z Europy Zachodniej, i Amerykanie, i tacy inni. I oni przyjeżdżają, bo oni się świetnie czują w kulturze chrześcijańskiej, bo ci ludzie są grzeczni, oni są uczciwi, są pracowici, tacy czy inni. Wiadomo, są wynaturzenia, jak to wszędzie, ale to już te wynaturzenia biorą się z pewnych inspiracji korupcyjno-bandyckich, które ci przyjezdni czasami przewożą ze sobą. Także, że nawet jeśli byłyby takie, powiedzmy, reżim, powiedzmy, jak w Izraelu, że jest państwo żydowskie, a wszystkie inne mniejszości muszą być grzeczne, też by ludzie przyjeżdżali, bo jednak religia katolicka i katolicy jako tacy są atrakcyjnym miejscem do życia po prostu, bo jest to życie według jakichś reguł. Najgorsze jest życie bez reguł, które to powoduje do wszelkich rodzajów dewiacji, demoralizacji, do tego, do rozkładu państwa, które państwo się staje słabe i nawet nie jest w stanie się, powiedzmy, obronić przed jakimiś państwami dzikimi, którzy są dobrze uzbrojeni, takie czy inne, bo po prostu jest wewnętrznie rozbite. Ten temat, proszę Państwa, jest bardzo długi, ale tutaj a propos pana Ziemkiewicza, to właśnie o takiej demokracji, wolności, otwieraniu się na innych. Tak, otwierać się, ale otwierać się, jeżeli ty masz państwo zorganizowane i wtedy niech przyjedzie, powiedzmy, muzułmanin, Żyd czy jakiś Arab, ale on wie, że tutaj nie może ani obrażać Jezusa Chrystusa, ani może obrażać katolików, ani innych. Wie, że podatki są stałe, wszystkie są takie dla wszystkich ludzi, mieszkańców Polski są identyczne i możliwości prowadzenia biznesu są takie same. Wie to, że każde kartele, każde, powiedzmy, holdingi czy jakieś inne, które są wymierzone przeciwko innemu biznesowi, które są, że tak powiem, na zasadzie bandyckie prowadzone, bo to takie historie są robione, że będzie państwo się za nimi ujmie, że wszyscy mają taki sam start, powiedzmy, do biznesu innego i przede wszystkim, że w tym państwie jest wolność do działania na tej czy na innej niwie. Muszę Państwo zrozumieć, Państwo może tego do końca nie złapią, bo to już jest następny trochę dosyć długi temat, ale jak sprawa po prostu kultury, jak sprawa powiedzmy to jest moda. Proszę Państwa, kiedyś jeszcze w Polsce za komuny myśmy rozpoznawali Polaków po garniturze od krawca, po ubraniu od krawca. Muszę Państwo zrozumieć, że jeszcze kiedyś to byli krawcy w Polsce, oni byli lepsi, gorsi, ale byli. Byli tak zwani szewcy, którzy robili buty. W tej chwili ilość krawców, tak powiem, się zmniejsza. Coraz mniej jest ludzi szytych, przepraszam, coraz mniej jest krawców, coraz mniej jest ubrań, które są szyte na miarę. Coraz więcej jest kupowane w hipermarketach, supermarketach, gigamarketach, które są powiedzmy robione w Chinach przez takie czy inne firmy. Proszę Państwa, to też jest kultura, bo jeśli państwo jest znane z tego, jak powiedzmy Włochy, czy Francja, czy powiedzmy, czy Anglia, że tutaj w tym i tym sklepie, w tym i tym jest słynny powiedzmy krawiec, który szyje na miarę, że to ubranie pasuje, dobre tego, to jest bogactwem tego państwa. Tak samo szewcy, jeżeli tutaj się ładne jakieś buty się robi tego, to państwo jest znane z tego. Im więcej tych szewców, więcej tych krawców i więcej po prostu takich innych kapeleszników innych, to państwo jest znane i to państwo jest bardziej szanowane. W ten sposób jest szanowane, a nie w ten sposób, że oddamy wszystko, powiedzmy, państwom zachodnim, niech oni zrobią w polskim fabrykę, którą będą tylko ludzie pracowali, a my będziemy kupowali to, powiedzmy, w niemieckich sklepach, w Lidlach, gdzieś indziej, tam majtki, to, czy tamto. Będziemy się ubierali, powiedzmy, w sieciówkach, powiedzmy, bo to jest najprostsze, bo to najłatwiejsze. I tu odchodzimy od własnej kultury, od tego i zamieniamy się w państwo takie obozowe, gdzie wszystkich się ubiera w jakieś pasiaki, w jakieś inne historie. To jest, proszę Państwa, istotne, bo bardzo istotne na każdej niwie. Jak kiedyś Ameryka była bogata, tam byli najwspanialsi kapelusznicy. Kapelusz robili takie, było dużo. Buty, powiedzmy, czy to są buty te kowbojki, jak to Polacy nazywają, czy cowboy boots, czy powiedzmy, czy garnitury, czy jakieś inne historie, ale było tych sieci, powiedzmy, jest powiedzmy garnitury w stylu włoskim, Włosi robią w stylu włoskim, na południu takie inne trochę, na północy Włoch inne. Francuzi, jak chodzi o klapy, jakieś inne. Dużo by o tym, proszę Państwa, opowiadać. Ja akurat czasami lubię posłuchać sobie takiego Jacomet, tam z żoną rozmawia na tematy, powiedzmy, związane z modą.
To jest, proszę Państwa, bogactwo i to, ale on mówi właśnie, kiedyś były takie sklepy, wspomina, że był w Rumunii, powiedzmy, jakieś były ładne buty, po prostu ktoś produkował, jakaś była firma, która produkowała firmę, no jakiś szewc, powiedzmy, który miał tego, był w jakiejś w Polsce, coś tam wspominał, ale to było. W tej chwili Polska tylko się zamienia w miejsce do, powiedzmy, obóz pracy i nic poza tym. To powiedzmy jest konsumpcja samochodów używanych, czy tam powiedzmy nowych, czy takich, ale to państwo przestaje żyć powiedzmy kulturą, żyć innowacyjnością, żyć powiedzmy, że ci ludzie coś ze sobą reprezentują, proszę Państwa, bo jako masa tylko jakość mięśni, to nie jest to wyznacznikiem polskiej kultury czy polskiej mądrości. To jest właśnie tutaj potrzeba odrodzić każdą gałąź przemysłu, każde zawody, powiedzmy takie, czy szewca, czy kaletnika, czy jakieś inne, żeby to ludzie tu to produkowali. Jeżeli to produkują, będą robili to dobrze, bo to przede wszystkim konkurencja napędza to, że jest dobrze. Jeżeli będą robili to dobrze, to będą przyjeżdżali inni następni ludzie, którzy też zechcą akurat to od Polaków kupić, a może ktoś przyjedzie, zechce otworzyć tutaj swoją firmę, może czegoś się od Polaków nauczyć, ale to jest ta droga, to jest bardzo, bardzo istotne i dlatego tutaj trzeba w tym kierunku iść, ale muszą być jasne reguły gry. Państwo silne to jest państwo silne moralnie i państwo silne, które egzekwuje to po prostu. Bez tego, bez egzekucji, bez egzekwowania tego, to po prostu będziemy dążyli do tak zwanej demokracji pełnej, czyli do totalnego dziadostwa. To jest absolutnie zła droga. Dlatego jeszcze raz podkreślam, tutaj, czy to tam powiedzmy książka ta strollowana, ta rewolucja Ziemkiewicza, nie czytałem tej książki, nic na ten temat nie wypowiem, ale na temat tego, o czym mówiono, to rzeczywiście demokracja, wolność jest dobra, ale ta wolność musi być budowana na pewnym kręgosłupie, w pewnym takim schemacie, który dał Polsce, powiedzmy, największe bogactwo, ale tak samo dał Polsce, ale po prostu inne państwa też swoje apogeum osiągnęły też dzięki czemuś. Trzeba na tę sprawę zwrócić uwagę i to wrócić do swoich korzeni i znów budować od początku polską kulturę na te korzenie. To na tyle, serdecznie pozdrawiam, hasta la vista.